Szukam kierowcy na wyścigi. Opowiem ci więcej, jak wpadniesz do mojego garażu.
To gdzie ten twój garaż? Hej, Claire. Gotowa do kolejnego wyścigu?
Ten będzie ciężki. Offroad i dużo strzelania. Weźmiemy moją bestię, chcę ją wypróbować w terenie.
Jakby co, to jestem już na miejscu.
Świetnie. Za chwilę do ciebie dołączę.
Okej, do zobaczenia.
Nie. Nie mam tego. Skąd mam wiedzieć, komu pożyczyłeś? Stary, to nie mój problem. Tak, serio.
Już myślałem, że mnie dzisiaj wystawisz. I znowu będę musiał wziąć Buliego na działowego.
Bully to świetny strzelec!
Tak, ale on mówi. Dużo. Gęba mu się nie zamyka. Rozprasza mnie i źle ścinam zakręty.
Na następny raz w bagażniku masz dwa opakowania srebrnej taśmy. Tak tylko mówię.
Na Badlandach każdy widzi, że najlepszy jest Luigi!
Słuchaj, młody, masz tłuc te szmaty z Aldecaldos. Resztę mam w dupie.
Wiadomo.
Jedziesz tu pierwszy raz, młody. Co? Nie słyszę. A, o nim mówisz. Szczerze mówiąc, to nie wiem. Jakoś zniknął mi z radaru. Mhm. Spróbuj.
Hej, Vi. Dobrze cię znowu widzieć.
A więc przed nami kolejny wyścig.
Drugi z czterech, mam nadzieję. Gotów na jazdę w terenie?
Coś mało kibiców, nie?
Kto chciałby się prażyć w tym słońcu?
Dla paru ścigających się wariatów? Tak, średnia rozrywka. Widzę tu konkretną ekipę Aldecaldos.
Uważają ten wyścig za swój.
Niesłusznie?
Z reguły ktoś od nich go wygrywa, więc pewnie słusznie. Dobra, nie zamierzam smażyć się w tym słońcu. Zostaję w wozie.
Jasne.
Nie. Nie mam tego. Skąd mam wiedzieć, komu pożyczyłeś? Stary, to nie mój problem. Tak, serio.
Panie i panowie, zapnijcie pasy, poprawcie majtki, rozgrzejcie swoje gruchoty. Startujemy za trzydzieści sekund.
Ej, słyszysz?
Nie zwracaj uwagi, Luigi zawsze tak świruje.
Ej, ty!
Co tam?
Powodzenia w wyścigu!
Dzięki.
Trzy, dwa, jeden!
Jebana burza piaskowa, uważaj, Wi!
Zwycięstwo przypada V i Claire.
Mamy to, Vi! Wygraliśmy!
Uuu, nie było łatwo.
Podjedźmy pod metę.
Jak powiem starej, że wygrałem zakład, to mi nie uwierzy.
Kurwa, jaki skrót? Przecież to jest teren rejsów. I straciliście go? Jezu, nie wierzę, jak z pieprzonymi dziećmi.
No dawaj, dawaj.
Dobra, wracajcie tylko już, kurwa, bez skrótów.
I jak mi idzie?
Niepewnie tniesz zakręty i ostatnią dzidę mogłeś zrobić szybciej, ale to detale.
Czyli nie żałujesz, że wzięłaś mnie na kierowcę?
Jeszcze nie.
Poprzedni kierowca był lepszy ode mnie?
Był. Był dobrym mężem i świetnym kierowcą.
Mogę wiedzieć, jak zginął?
A jak giną wyczynowi kierowcy? Rok temu dotarliśmy aż do finału. Byliśmy na czele, kiedy...
Może zmieńmy temat.
Tak. Chcesz podwózkę pod mój garaż?
Dam sobie radę, dzięki.
To do zobaczenia.
¿Llegaste hace poco?
Nie liczy się, skąd przychodzisz. Liczy się, w jaki sposób idziesz. Night City. Miasto snów.